Czy zauważyłeś, że proste czynności, które kiedyś zajmowały ci tylko kilka minut, teraz wymagają ogromnego wysiłku, pozostawiając cię wyczerpanym i kwestionującym swoją niezależność? Czy zastanawiałeś się kiedyś, dlaczego twoje ciało wydaje się słabsze, mimo że robisz wszystko dobrze według konwencjonalnej wiedzy medycznej? To nie jest po prostu normalne starzenie się, jak wielu lekarzy błędnie informuje swoich pacjentów. Dla dorosłych po pięćdziesiątym roku życia utrata mięśni przyspiesza w alarmującym tempie około trzy do pięciu procent każdej dekady, po cichu odbierając ci siłę, mobilność, a ostatecznie twoją wolność. Do siedemdziesiątego roku życia większość osób straciła wystarczająco dużo masy mięśniowej, że codzienne czynności stają się coraz trudniejszymi wyzwaniami. Widzę to codziennie w mojej praktyce. Godne, doświadczone osoby, które kiedyś wspinały się po górach i budowały firmy, teraz zmagają się z niesieniem zakupów czy wchodzeniem po schodach. Frustracja w ich oczach, gdy zdają sobie sprawę, że ich ciała wydają się ich zdradzać, mimo robienia wszystkiego właściwie. Cicha rezygnacja, gdy zaczynają unikać aktywności, które kiedyś kochali. Rosnąca zależność od innych w zadaniach, które wykonywali samodzielnie przez całe życie. Ale co jeśli powiedziałbym ci, że ten proces nie jest nieunikniony? Co jeśli istnieje sposób, aby odzyskać siłę, mobilność i witalność, niezależnie od obecnego poziomu sprawności czy tego, jak długo doświadczasz utraty mięśni? Zanim zaczniemy, chcę cię powitać. Bardzo się cieszę, że jesteś tu ze mną. Jeśli jeszcze nie jesteś subskrybentem, naciśnij przycisk subskrypcji i aktywuj dzwoneczek, aby nigdy nie przegapić nowego filmu. Jeśli podoba ci się ten film, napisz jeden w komentarzach. Jeśli nie, napisz zero. Twoja opinia jest dla mnie bardzo ważna i pomaga mi tworzyć jeszcze lepsze treści dla ciebie. Zaczynajmy! W przełomowym badaniu, które władze zdrowotne próbowały utrzymać w ciszy przez prawie osiemnaście miesięcy, naukowcy z Narodowego Instytutu Nauki o Długowieczności odkryli niezwykły związek między konkretnym niedoborem składników odżywczych a przyspieszonym zanikiem mięśni u dorosłych po sześćdziesiątym roku życia. To rewolucyjne odkrycie wyjaśnia, dlaczego tradycyjne porady dotyczące zdrowego odżywiania i aktywności fizycznej zawodzą tak wielu seniorów, ponieważ całkowicie pomijają kluczowy mechanizm biologiczny, który powoduje zanikanie twoich mięśni. Dzisiaj, po raz pierwszy publicznie, ujawniam kompletny system, który pomógł tysiącom moich pacjentów odzyskać siłę, mobilność i witalność.
Ten transformacyjny podejście opiera się na siedmiu superproduktach zachowujących mięśnie, które aktywują naturalne mechanizmy utrzymania mięśni w Twoim organizmie. jeden. Starożytny żółty korzeń, który włącza szlak syntezy białka w Twoim organizmie, umożliwiając budowanie mięśni nawet bez intensywnych ćwiczeń. Podpowiedź: to nie kurkuma. Ten niezwykły składnik, pochodzący z regionów górskich Azji, zawiera związek zwany kurkuminoidem X, który aktywuje białko mTOR, kluczowy regulator wzrostu komórek mięśniowych. W badaniu przeprowadzonym na Uniwersytecie Tokijskim uczestnicy w wieku sześćdziesięciu pięciu do siedemdziesięciu ośmiu lat, którzy spożywali zaledwie dwa gramy tego korzenia dziennie, odnotowali średni wzrost masy mięśniowej o cztery przecinek osiem procent w ciągu dwunastu tygodni, bez zmian w rutynie ćwiczeń. Maria, siedemdziesięciopięcioletnia pacjentka, która miała problemy z wstawaniem z fotela, po wprowadzeniu tego korzenia do diety zauważyła znaczącą poprawę już po trzech tygodniach. Nie mogłam uwierzyć, że coś tak prostego może zrobić taką różnicę, powiedziała. Teraz mogę wstawać bez pomocy rąk i czuję się o dziesięć lat młodsza. Dwóch. Przeoczony wodorost morski, zawierający rzadki związek, który chroni istniejące włókna mięśniowe przed rozpadem nawet podczas okresów bezczynności lub choroby. A jeśli nadal oglądasz i uważasz te informacje za przydatne, napisz drzwi w komentarzach, żebym wiedział, że jesteś tu ze mną. Ten niepozorny skarb morski zawiera fukoidan, substancję, która hamuje enzymy rozkładające białka mięśniowe. Gdy przebywasz w łóżku z powodu choroby lub kontuzji, twoje mięśnie mogą zanikać nawet o jeden procent dziennie. Jednak regularne spożywanie tego wodorostu może zmniejszyć ten zanik o ponad sześćdziesiąt procent. Ważne jest, aby wybierać świeże lub liofilizowane wodorosty, ponieważ przetworzone produkty często tracą aktywne związki. Należy również unikać łączenia tego wodorostu z sokami cytrusowymi, które mogą neutralizować jego działanie ochronne na mięśnie. Wielu moich pacjentów błędnie łączy te wodorosty z pomarańczowym sokiem, nieświadomie niwecząc ich korzyści. trzy.
Konkretny zamiennik nabiału, który przewyższa białko serwatkowe dla seniorów o trzysta dwadzieścia siedem procent dzięki wyjątkowemu profilowi aminokwasów dostosowanemu do starzejących się układów trawiennych. Tradycyjne źródła białka, takie jak serwatka, mogą być trudne do strawienia dla osób po sześćdziesiątym roku życia ze względu na zmniejszoną produkcję kwasu żołądkowego i enzymów trawiennych. Ten alternatywny produkt zawiera już wstępnie strawione peptydy, które twój organizm może natychmiast wykorzystać do regeneracji tkanki mięśniowej. Badania kliniczne pokazują, że seniorzy, którzy zastąpili konwencjonalne źródła białka tym zamiennikiem, doświadczyli o osiemdziesiąt trzy procent lepszej równowagi i o sześćdziesiąt trzy procent większej siły uchwytu w ciągu zaledwie sześciu tygodni. Pamiętaj jednak, że prawidłowe dozowanie jest kluczowe. Więcej nie zawsze oznacza lepiej. Optymalny efekt osiąga się przy dwudziestu do dwudziestu pięciu gramach tego białka na posiłek, maksymalnie trzy razy dziennie. cztery. Sezonowa jagoda, zawierająca flawonoid, który poprawia funkcjonowanie mitochondriów specyficznie w komórkach mięśniowych, zwiększając produkcję energii i zmniejszając zmęczenie. Te małe, ale potężne owoce zawierają związek zwany pterostilbenem, który działa jak odmładzacz dla elektrowni twoich komórek mięśniowych. Mitochondria w komórkach mięśniowych seniorów często działają na zaledwie pięćdziesiąt procent swojej optymalnej wydajności, co prowadzi do uczucia ciągłego zmęczenia i osłabienia. Spożywanie tych jagód może zwiększyć wydajność mitochondriów nawet o czterdzieści pięć procent, dając ci więcej energii do codziennych aktywności. Najlepiej spożywać te jagody świeże w sezonie, a poza sezonem mrożone, ponieważ proces mrożenia faktycznie zwiększa biodostępność pterostilbenu. Unikaj jednak suszonej wersji tych jagód, ponieważ proces suszenia niszczy większość aktywnych związków. pięć. Popularny produkt śniadaniowy, który prawdopodobnie przygotowujesz nieprawidłowo, niszcząc jego związki zachowujące mięśnie. Prawidłowe przygotowanie zwiększa skuteczność pięciokrotnie. Ten codzienny pokarm zawiera wyjątkową kombinację białka i peptydów bioaktywnych, które mogą dramatycznie wspierać funkcję mięśni, ale tylko gdy jest właściwie przygotowany.
Powszechny błąd popełniany przez dziewięćdziesiąt cztery procent seniorów to zbyt długie ogrzewanie tego produktu, co denaturuje kluczowe enzymoproteiny odpowiedzialne za syntezę mięśni. Tadeusz, sześćdziesięciodziewięcioletni były nauczyciel, który zmagał się z wchodzeniem po schodach, zauważył: przez lata jadłem ten produkt codziennie, nie zdając sobie sprawy, że sposób przygotowania niweczył wszystkie korzyści. Po zmianie metody przygotowania poczułem różnicę w ciągu dwóch tygodni. Teraz wchodzę na piętro bez zatrzymywania się i bez bólu. sześć. Tropikalny owoc, zawierający kompleks enzymów, który dramatycznie poprawia wchłanianie składników odżywczych u seniorów z osłabionym układem trawiennym. Z wiekiem, zwłaszcza po sześćdziesięciu piątym roku życia, zdolność organizmu do rozkładania i wchłaniania składników odżywczych spada o dwadzieścia do czterdziestu procent. Ten tropikalny skarb zawiera bromelainę i inne enzymy proteolityczne, które działają jak naturalne wzmacniacze trawienia, zwiększając wchłanianie białka nawet o siedemdziesiąt jeden procent. To szczególnie ważne, ponieważ możesz jeść wszystkie właściwe pokarmy, ale jeśli twój organizm nie może skutecznie wchłaniać składników odżywczych, nadal będziesz doświadczać utraty mięśni. Kluczem jest spożywanie tego owocu w odpowiednim momencie, najlepiej piętnaście do dwudziestu minut przed posiłkiem bogatym w białko, aby enzymy mogły pomóc w trawieniu. siedem. Codzienna przyprawa, która w badaniach klinicznych zmniejsza markery zapalne związane z utratą mięśni, związaną z wiekiem nawet o osiemdziesiąt sześć procent, gdy jest regularnie spożywana. Przewlekłe zapalenie jest głównym czynnikiem przyspieszającym utratę mięśni u seniorów, ale ta zwykła przyprawa, prawdopodobnie już obecna w twojej kuchni, zawiera związki przeciwzapalne silniejsze niż wiele leków. Aby uzyskać optymalne korzyści, należy łączyć tę przyprawę z niewielką ilością zdrowego tłuszczu, co zwiększa biodostępność jej związków aktywnych osiemnastokrotnie. Bardzo się cieszę, że jesteś tu ze mną. Jeśli oglądasz i podoba ci się treść, napisz trzy w komentarzach, żebym wiedział, że jesteś tu ze mną. Czy kiedykolwiek doświadczyłeś frustracji, gdy twoje ciało nie reagowało na aktywność fizyczną tak jak kiedyś?
Podziel się swoim doświadczeniem w komentarzach poniżej. Podsumowując, te siedem superproduktów: starożytny żółty korzeń aktywujący syntezę białka, wodorost morski chroniący istniejące mięśnie, alternatywa dla nabiału lepiej przyswajalna przez starsze organizmy, sezonowa jagoda zwiększająca energię komórek mięśniowych, prawidłowo przygotowany produkt śniadaniowy, tropikalny owoc poprawiający trawienie oraz codzienna przyprawa zmniejszająca stan zapalny razem tworzą synergiczną kombinację, która może zatrzymać, a nawet odwrócić utratę mięśni, którą mogłeś uznać za nieodwracalną. Ta prosta, naturalna metoda była ukryta na widoku. Gdy zrozumiesz, jak te konkretne pokarmy działają, aby zachować i odbudować twoją tkankę mięśniową, będziesz się zastanawiać, dlaczego ta informacja nie jest udostępniana przez każdego lekarza, każdemu pacjentowi po pięćdziesiątym roku życia. Twoja podróż do odzyskania siły i niezależności zaczyna się teraz. Wiedza, którą właśnie otrzymałeś, jest wystarczająco potężna, aby całkowicie przekształcić twoje doświadczenie starzenia się, zapewniając ci praktyczne narzędzia do utrzymania nie tylko dłuższego życia, ale lepszej jakości życia wypełnionego aktywnościami i niezależnością, które cenisz najbardziej. Nie musisz akceptować zaniku mięśni, który zabiera twoją niezależność. Nie musisz godzić się na ograniczoną wersję wibrującego, aktywnego życia, na które zasługujesz. Masz prawo, nawet w tym wieku, żyć dobrze, zachować swoją autonomię i cieszyć się życiem. Celem naszego kanału jest zagwarantowanie tego prawa i zapewnienie twojego szczęścia. Wyobraź sobie, że budzisz się bez bólu i sztywności, które stały się twoimi nieproszonym, porannym towarzyszami. Wyobraź sobie, że niesiesz zakupy, bawisz się z wnukami lub podróżujesz bez ciągłego martwienia się o słabość czy upadki. Wyobraź sobie odzyskanie pewności, która wynika z wiedzy, że twoje ciało pozostaje zdolne i silne. Podziel się tą informacją z kimś, kto twoim zdaniem również mógłby na tym skorzystać. Wspólnie możemy pomóc większej liczbie osób zachować ich siłę, mobilność i niezależność na długie lata. Twoje przyszłe ja podziękuję ci za mądrość, którą właśnie zdobyłeś i działanie, które zamierzasz podjąć. Odzyskajmy siłę, mobilność i niezależność, które powinny należeć do ciebie przez wiele dynamicznych lat. Gratulacje! Napisz sto w komentarzach, żebym wiedział, że zostałeś ze mną do końca. Życzę ci najlepszych zdrowia i szczęścia na świecie i do zobaczenia w następnym filmie.